Jamie i Kyle jeździli po swoim małym miasteczku w poszukiwaniu miejsca, by coś zjeść. Było już grubo po północy i każda restauracja, jaką mijali, była już zamknięta. Nagle zauważyli jadłodajnię, której nie rozpoznali wcześniej, z jasnym neonem mówiącym otwarte dwadzieścia cztery godziny. Zjechali na pobocze i weszli do środka. W knajpie było pełno ludzi, a przyjazna kelnerka usadziła ich w narożnym stoliku. W oczekiwaniu na złożenie zamówienia zaczęli jednak narzekać na to, jak gorąco i duszno było w tym miejscu. Kelnerka podeszła do stolika, by zebrać zamówienie, a chłopcy wyrazili swoje obawy o ciepło. Kelnerka po prostu się uśmiechnęła i powiedziała: przyzwyczajcie się do tego. Jamie i Kyle spojrzeli na siebie, niepewni jak rozumieć jej słowa. Jednak gorąc zdawał się tylko pogarszać. Pocili się i czuli się niekomfortowo. Postanowili opuścić budynek. Jednak kiedy próbowali otworzyć drzwi, okazało się, że nie chciały one puścić. Odwrócili się w stronę lady i zobaczyli, że jadłodajnia jest już cała pogrążona w płomieniach. W panice zaczęli walić drzwi i krzyczeć o pomoc. Ogień powiększał się, pochłaniając wszystko na swojej drodze, w tym Jamiego oraz Kyla, a także innych klientów, którzy beztrosko spożywali swoje posiłki. Następnego dnia rodzice nastolatków zgłosili ich zniknięcie do władz. Samochód, którym się poruszali, został znaleziony na pustej działce, a szeryf został wezwany do zbadania całej sprawy. Stróż prawa wyjaśnił, że kiedyś była tam jadłodajnia, ale spłonęła ona kilka lat temu.